Cześć. Pomagam kobietom odkryć swoją autentyczność, dzięki której odzyskują satysfakcję życiową. Jestem coachem i mentorem autentyczności kobiet. Nazywam się Katarzyna Wnekowska i jestem również autorką książki Jesteś wyjątkowa, uwierz w to. Pomagam kobietom zarówno w procesach grupowych, jak i sesjach indywidualnych i robię to już od ponad 11 lat. Pomogłam już ponad 400 kobietom. I mam dwie grupy klientek. Pierwsza z nich to są kobiety, które prowadzą swoje firmy i pomagam im przebijać szklane sufity, te mentalne i finansowe. I dzięki temu wracają do siebie, do swojej równowagi, homeostazy i zyskują klarowność myślenia, dzięki czemu mogą podejmować bardziej wspierające decyzje biznesowe. Druga grupa klientek to kobiety, które pracują jeszcze na etacie i już czują, że ten etat je uwiera. Pomagam im odkryć swoją misję i zdecydować, czy zostają na etacie na swoich warunkach, czy przechodzą na swoje, bo pomagam im budować swój wizerunek i markę osobistą w social mediach. Jeżeli czujesz, że należysz do którejś z grup, to serdecznie Cię zapraszam na konsultacje i do kontaktu.